Nazywam się Justyna Żylińska i mam przyjemność być rektorem Uczelni Techniczno-Handlowej imienia Heleny Chodkowskiej. Celem Warszawskiego Festiwalu Nauk Inżynieryjnych z Uczelnią Techniczno-Handlową jest popularyzacja zagadnień inżynierskich, zwłaszcza wśród uczniów szkół średnich. W ramach festiwalu organizujemy wykłady popularno-naukowe, dyskusje, wykłady, pokazy sprzętu technicznego oraz eksperymenty w laboratoriach naukowych. Liczymy, że Warszawski Festiwal Nauk Inżynieryjnych z Uczelnią Techniczno-Handlową będzie dla uczestników okazją do zapoznania się z profesjonalnym podejściem do projektowania inżynierskiego oraz sposobem na odkrycie predyspozycji inżynierskich. Festiwal finansowany jest ze środków Ministra Edukacji i Nauki z projektu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.
Oprócz bardzo ciekawych wykładów, w których Państwo uczestniczycie, mamy dostępne również pokazy zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz budynku, bardzo ciekawe spotkania i dyskusje. Chciałbym powiedzieć, że oprócz tych pokazów i spotkań uczelnia przygotowuje bardzo ciekawy program, nowe kierunki, które odpowiadają zapotrzebowaniu rynkowemu, zainteresowaniom młodzieży. Spośród takich nowych kierunków należy wymienić kierunek poświęcony elektromobilności, systemom elektroenergetycznym dla potrzeb transportu. Prowadzimy zajęcia również w zakresie pojazdów zautomatyzowanych, tego co w tej chwili dominuje w transporcie, sztucznej inteligencji, metod poświęconych właśnie zastosowaniu sztucznej inteligencji w transporcie.
Nasi wykładowcy posiadają umiejętności teoretyczne, które są udokumentowane publikacjami, osiągnięciami naukowymi, ale również, i tutaj chcę podkreślić również słowo, mają osiągnięcia praktyczne. To znaczy, że pracują lub pracowali w zawodzie, większość z nich pracuje aktualnie, czyli jest na bieżąco z najnowszymi technologiami, z najnowszymi trendami w gospodarce i te wszystkie nowości przekazujemy naszym studentom. Nasz absolwent ma bardzo łatwo znaleźć pracę i statystyki nasze wskazują, bo śledzimy los absolwentów, że szybko znajdują pracę, która ich satysfakcjonuje pod względem zawodowym, ale również finansowym. Cieszymy się z ich sukcesów i witamy Państwa na studiach. Chcemy zaprosić, chcemy Wam pomóc, rozwinąć się. Jesteśmy do dyspozycji. To są nasze cele, nasza pasja, nasz zawód.